Cześć, witajcie na kanale BrickArtLego. Po dłuższej przerwie przyszedł czas na recenzję jakiegoś zestawu. Dzisiaj będzie to zestaw o numerze czterdzieści pięćset trzydzieści w hołdzie Jane Goodall. Zapraszam. Zacznę od tego, że jak pewnie zauważyliście, troszkę zrobiło się tutaj biało. Udało mi się zmontować takie mini studio do nagrywania. Mam nadzieję, że będzie, będzie to wyglądało dużo lepiej. Do tego mam całkiem inną kamerę, nie mam już GoPro do nagrywania. Także mam nadzieję, że będzie ostrość, że będzie wszystko, no i że będzie wszystko fajnie widać. Jest światło, białe tło. Mam nadzieję, że będzie, że będzie ok. A teraz wracając do zestawu. Tak jak wspomniałem, zestaw o numerze czterdzieści pięćset trzydzieści. Jest to zestaw, który był dodawany do zakupów Lego w Lego Shopie przez jakieś dwa tygodnie, pierwszy marca, chyba wczoraj był ostatni dzień, piętnastego marca, dzisiaj jest szesnastego, kiedy to nagrywam, kiedy ten zestaw był dodawany do zakupów. Ja go kupiłem w Wielkiej Brytanii, jak oczywiście wiecie, i tutaj ten limit trzeba było przekroczyć sto dwadzieścia funtów, żeby go dostać. W Polsce nie mam dokładnych danych, podejrzewam, że to około pięćset pięćdziesiąt sześć złotych, żeby ten zestaw dostać. Czyli, czyli dosyć, dosyć sporo, żeby, żeby taki zestaw dostać. A już wracając do samego zestawu, to tak, mamy tutaj bodajże dwieście siedemdziesiąt sześć elementów, bo spotkałem się też z, gdzieś tam z, z opisem dwustu pięćdziesięciu elementów. Nie będę tego liczył, przyjmijmy, że jest ich dwieście siedemdziesiąt sześć, dziesięć plus, ale to nie ma znaczenia. Jane Goodall to brytyjska etnolog, antropolog, badała zjawiska szympansów w Tanzanii, została oznaczona nawet tytułem szlacheckim, także jest to dama, a nie tylko po prostu Jane Goodall, jest to dama Jane Goodall. No i jak już wspomniałem, zajmowała ona się właśnie badaniem, badaniem tych zachowań szympansów w Tanzanii. Poświęciła temu w zasadzie całe życie, a dzisiaj dzięki temu możemy otrzymać taki zestaw. Zdjęcie pani Jane Goodall na, na górze. Do tego widzę, że będą w zestawie trzy szympansy. Bardzo mi się to podoba, bo wyglądają bardzo ciekawie. No i oczywiście minifigurka Jane Goodall. Dobra, ja się zabieram za otwieranie tego zestawu, bo dużo klocków to ja tutaj nie oczekuję. Jak wspomniałem, dwieście siedemdziesiąt sześć, no ale zestaw w zasadzie za darmożkę, także, także nie ma co wybrzydzać. Instrukcja troszkę pomięta, jak to zazwyczaj bywa w tych zestawach trybutowych. I jeszcze coś tutaj się zaplątało. O, chyba wszystko.
Tak, tak. Mamy tutaj dość trochę tych paczek, ale one są malutkie. No i jeszcze taki plate. Dobra, ja zabieram się za budowanie i widzimy się za chwilę. No to teraz możemy się już przyjrzeć zestawowi w całej okazałości. Muszę przyznać, że no nie zapadnie on jakoś znacząco w mojej pamięci. Nie znajduje się w nim nic tak spektakularnego, jeśli patrząc na samego builda. Te drzewka są tutaj zbudowane w bardzo prosty sposób. Na uwagę zasługuje jedynie wykorzystanie tu tych, tu tych tili, taką włożenie takiej rzeczki. Wygląda to, wygląda to całkiem ok. No, no, to podłoże też, też jest całkiem, całkiem, ale te drzewka są niestety, niestety bardzo proste. No i jak widać, to są takie krzewy, a nie, nie drzewka, bo są one niewiele wyższe od naszej minifigurki. A propos minifigurki, zacznijmy właśnie jeszcze od, od samej minifigurki Jane Goodall. Kolor oczywiście cielisty, jak to zwykle bywa w tych zestawach tributowych. Nie wiem, czy ta kamera złapie ostrość w końcu, chyba lepiej niż, niż na tym wspomnianym wcześniej GoPro. Kolor cielisty, wyraz twarzy tylko jeden. Widać lekkie zmarszczki na twarzy, włosy w kolorze takim siwym, białym. Taki torsik w kolorze zielonym, dwie kieszonki, kołnierzyk, spodnie bez nadruków, no i do tego taka lornetka z tyłu, takie lekkie nadrukowania. No i nie ma tutaj alternatywnego wyrazu twarzy. A do tej minifigurki jeszcze dostaniemy trzy takie figurki szympansów. One pojawiły się po raz pierwszy w którejś z tych serii minifigurek jakieś chyba z dziesięć lat temu. No i tak już się przyjęły i one mi się bardzo podobają. Ja widzę je po raz pierwszy, ja mam je, może posiadam je w zasadzie po raz pierwszy w jakimś zestawie, widziałem je tylko na zdjęciach. Wygląda to bardzo dobrze, przyjemna buźka na tych szympansikowych twarzach. No i ta ręka tutaj szympansa jest nad jego głową. Wygląda to może troszkę dziwnie, bo wszystkie te szympansy są w tej samej pozycji. No nie ma tutaj niestety żadnego takiego, żadnej takiej gałęzi, na której one by się mogły uwiesić. Może ewentualnie tutaj na tych y, takich wodorostach wykorzystanych y, do tych drzew. Y, no ale wygląda to co najmniej fajnie. Mamy trzy takie y, figurki tych, tych szympansów. Y, A o całym zestawie co jeszcze można powiedzieć? Tak jak wspomniałem, było tu chyba bodajże dwieście siedemdziesiąt sześć elementów, no ale większa część z nich to takie małe właśnie doty, przede wszystkim kwiatki, jakieś tutaj takie przezroczyste doty, plejty do tej wody. Dużo tego tutaj było, to była lwia część, no może nie lwia część, może nie przesadzam, ale było tego naprawdę, naprawdę sporo. Niestety ten element tutaj, ta plakietka, ten, ten element to nie jest nadruk, to jest naklejka. Wygląda to podobnie jak ten tribute, ten hołd Amelii Earhart, Earhart, przepraszam, Earhart. I będzie się to komponować chyba podobnie ładnie z, z tym razem gdzieś na półce. Ja tego zestawu nie będę eksponował, nie wiem jeszcze co z nim zrobię. Są tutaj fajne elementy, ale bardzo, bardzo podstawowe. Duże gałęzi, ale tak jak już wspomniałem, te drzewka są niestety takie dwuwymiarowe. One nie mają tutaj żadnych ładnych kątów. Wszystko jest zbudowane w bardzo prosty sposób, dlatego ten zestaw chyba nie zapadnie nikomu za bardzo w pamięć i zostanie szybko zapomniany. Czy warto go kupić na rynku wtórnym, bo takie oferty są. W Polsce bodajże chyba około stu złotych kosztuje taki zestaw, można go gdzieś nabyć na różnego typu aukcjach. Nie wiem, czy, czy ja bym go kupił, na pewno nie. Dla siebie na pewno nie, może dla kogoś jako prezent, ale dla siebie bym go nie kupił. No, ten zestaw wpadł mi w ręce jako gratis przy zakupach, ale jakoś specjalnie tych zakupów nie robiłem dla tego zestawu, tylko po prostu akurat takie zakupy zrobiłem w sklepie, no i wpadł ten zakup, ten zakup, ten zestaw, ten zestaw w moje ręce. Także darowanemu koniowi w zęby się nie patrzy. No ale jak dla mnie to tutaj szału nie ma. Nie wiem, napiszcie co, co wy uważacie. To chyba wszystko na dzisiaj. Cześć.